Cześć, witajcie, witam Was bardzo serdecznie w tym odcinku. Witam Was w dzisiejszym materiale 5 bardzo ciekawych informacji, moim zdaniem najważniejszych właśnie odnośnie cenzury w Unii Europejskiej. Informacje z całego kwietnia. Pewnie się spytacie, dlaczego nie nagrałem tego wcześniej. Dlatego, bo chciałem wszystko w jedną kupę zebrać, żeby Wam było wygodniej, żeby też mi było w pewnym sensie wygodniej. Także 5 bardzo ciekawych informacji. Były też mniej istotne informacje, ale naprawdę one nie były aż tak ważne, żeby je rozgłaśniać. Także zaczynamy od pierwszej informacji, od pierwszego artykułu. Artykuł z 6 kwietnia. Sytuacja w Niemczech. Rodzice ukarani za to, że ich dziecko nielegalnie pobrało muzykę. Sytuacja, można powiedzieć, absurdalna. U nas w Polsce działają takie serwisy jak Wrzuta, Ulub i inne takie. Można oczywiście też konwerterować z YouTube'a piosenki. Także no, u nas w Polsce przynajmniej, ja przynajmniej nie słyszałem, żeby nikt nie został ukarany za korzystanie z takich opcji. W Niemczech zadziałało to, także wyjaśnimy, o co chodzi. 3900 euro kary będzie musiało zapłacić niemieckie małżeństwo, którego dziecko pobrało z sieci cały album znanej artystki. Dla wymiaru sprawiedliwości nie miało znaczenia, że rodzice o niczym nie wiedzieli. Zakończył się trwający 8 lat proces, który wytoczyła wytwórnia Universal Music pewnemu małżeństwu z Monachium. W 2011 roku zgłoszono, że w komputera należącego do wyższej wspomnianej pary pobrano nielegalną kopię albumu Rihanny Loud, która następnie była automatycznie udostępniona w sieci P2P czy P2P, nie wiem jak się to czyta. Jak się później okazało, plik z płytą pobrało jedno z trójki dzieci, które nie było do końca świadome, że robi coś złego. Rodzice będący pierwszymi podejrzanymi tłumaczyli podczas rozpraw, że nie są w ogóle zainteresowani twórczością Rihanny i mają zupełnie inny gust i mają, tu jest jakiś błąd, literówka i małą, no, literówka w artykule, i mają zupełnie inny gust muzyczny. Jednocześnie skorzystali z prawa odmówienia zeznań, które mogło ich obciążyć, także widać, że taka sytuacja trochę niewygodna, jakby to powiedzieć. Sąd pierwszej instancji Ustalił karę na wysokość 3900 euro. Sąd drugiej instancji podtrzymał ustalenia. Także no sytuacja dosyć taka dziwna, jakby to powiedzieć. Także tak to wygląda, ale szczerze powiem, już tak powiem, kara moim zdaniem o niebo za duża, bo to jest prawie 4000 euro. Euro jest, nie wiem po ile jest obecnie euro, chyba po około 4 złote. No także no jest to sporo, bo na polską walutę, z tego jak w głowie przeliczyłem, mniej więcej 16 tysięcy złotych, jak się nie mylę. Także no dosyć spora kara. Także no widzicie, że w Polsce jest dosyć łagodnie, jak o to chodzi. Także myślę, że tutaj wszystko powiedziałem, bo to taka dosyć krótka sprawa, także przechodzimy do kolejnej. Sprawa już tak poważna jak ACTA 2, można powiedzieć. Może nie aż tak, ale dosyć, dosyć, dosyć wyrównanie niepotrzebna i tak naprawdę systemu totalitarnego, tak naprawdę. Artykuł z 26 kwietnia, oczywiście 2019 rok. Unia Europejska tworzy bazę danych użytkowników, w niej rekordy biometryczne. Unia Europejska już niedługo może doczekać się sporej bazy danych zawierającej dane biometryczne obywateli danych państw członkowskich, czyli tak naprawdę to wszystkich obywateli Unii Europejskiej. Po zebraniu odpowiednich informacji cała baza danych będzie mogła być przeszukiwana przez służby w celu chociażby egzekwowania prawa, czy też kontroli granicznej. Ustawa pozwalająca na stworzenie tego typu bazy została przegłosowana w Parlamencie Europejskim w dniu 15 kwietnia 2019 roku. Cały projekt oznaczono jako CIR, inaczej Common Identity Repository. Nie wiem, czy dobrze przeczytałem, chyba nie. Finalnie baza danych ma zawierać w sobie rekordy prawie 350 milionów osób. Dane będą pobrane także z istniejących baz policyjnych, powiązane z dokumentami biometrycznymi, np. paszporty.
Też odciski palców. Unia Europejska wie, że wraz z czasem cała baza biometryczna będzie rosła naturalnym, jednostajnym tempem. W bazie danych CIR mają znaleźć się takie informacje jak imię, nazwisko, data urodzenia, numer paszportu, czy chociażby wspomniane odciski palców. Tutaj dodam od siebie, czyli wychodzi na to, że po prostu oni to chcą zrobić, bo jak ktoś byłby już dla nich taki niewygodny, to po prostu se wejdą w bazę, sprawdzą wszystko, no i już będą wiedzieli kto co jak, ale no w sumie to, no i tak w sumie to i tak wiedzą, ale jest to obecnie wolniej, także będą mieli szybsze o nas informacje, czy to dobrze, czy to źle, moim zdaniem źle, z tego powodu, że za dużo o nas wiedzą, no i tak w realu, no to wszystko oni wiedzą, ale że tam w Brukseli se wiedzą, co na przykład jakiś Kowalski, wszystkiego dane, no to już no może być to podejrzane tak naprawdę. Czy to im potrzebne, czy to nie, moim zdaniem im to nie jest potrzebne. To nie ma żadnych zastosowań takich, które mogłyby polepszyć coś w życiu społecznym, ani nic. Także no to jest dosyć takie, jakby to powiedzieć, z systemu komunistycznego tak naprawdę, można tak powiedzieć. Może nie cudem, może nie identycznie wyrwane, ale dosyć takie, no podobne, że wszystkie informacje chcą mieć o obywatelach, także no. No takie, że podobna sytuacja generalnie tak jak w krajach skandynawskich, że tam są chipy, tylko na razie u nas tego nie ma. Nie ma, także no ale powoli zbliża się do tego. No, czyli tak to będzie wyglądało. Dodam też, że takie chipy, tak czytałem przynajmniej już, słyszałem też, że bardzo promieniują, są szkodliwe dla zdrowia i też, że no wiadomo, no to jest tak naprawdę uciążliwe. W realu jest to uciążliwe, ma zamiar ułatwić życie, a tak naprawdę to nas kontroluje taki chip i tak samo z tą bazą. Bardzo możliwe, iż odpowiednie organy przypiszą tam także skany twarzy, czyli już też rozpoznawanie. Jeszcze tak jak w Chinach, widzicie. Swobodny dostęp do bazy będą posiadały służby graniczne, śledcze oraz inne organizacje odpowiedzialne za przestrzeganie prawa. Dzięki ujednoliceniu platformy organy ścigania mają być w stanie łatwiej komunikować się ze sobą oraz wymieniać informacje w przypadku wybranych osób.
Na papierze wydaje się jak zawsze, tak jak z każdą praktycznie ustawą, dyrektywą, rozporządzeniem, fajnie, kolorowo. W realu tak naprawdę dziadostwo, które no nic nie pomaga. Tak samo będzie z tym. Głosowanie wprowadzające możliwość istnienia ogromnej bazy danych poparło 511 osób, 123 było przeciwne tworzeniu opisywanego pomysłu. Unia Europejska posiadająca stosowną bazę danych będzie trzecia na świecie, zaraz po Chinach oraz Indiach. No także Chiny, Indie mają. To są państwa, które inwigilują obywateli, można powiedzieć w takim poziomie hard, tak już na maksa. Powoli się, jak widzicie, dzieje w Unii Europejskiej. PiS nas od tego nie odciągnie. PO tak samo, inne lewackie partie też nas od tego nie odciągną, tylko przyciągną. Ale tutaj nie będę w politykę się angażował, jak coś to w innym odcinku. Także widzicie, coraz bliżej Chin, coraz bliżej Chin. Co można robić? Co można robić? Dobre pytanie, które sam wymyśliłem. No, moim zdaniem, co można robić? No, przede wszystkim wyjść z tego, czyli wyjście z Unii Europejskiej, proces długi, zazwyczaj marny. Inne opcje to na przykład różne petycje, zazwyczaj nieskuteczne, ale zawsze warto, protesty, ale to już w sumie to no, nie zawsze to ma jakiś skutek taki, że na plus dla nas, ale zazwyczaj coś to jednak pomaga. Plany utworzenia CIR pojawiły się już w 2018 roku. Oczywiście sam system od razu znalazł swoich przeciwników, którzy twierdzą, iż pomysł jest tylko i wyłącznie próbą zwiększenia kontroli nad obywatelami. Póki co trzeba czekać, aby zobaczyć, jak to wszystko będzie funkcjonowało w praktyce. No także widzicie, ja osobiście nie słyszałem nic o tym w 2018 roku, bo szczerze wam powiem, ciężko w ogóle takie informacje, co oni chcą wprowadzać, różne, na przykład ostatnio z Jerzym Z, wiecie o co chodzi, te ukryte terapie, same oszczerstwa o nim były w mediach. Tak naprawdę to chłop chce pomagać ludziom, nie zawsze wszystkie sposoby skuteczne, ale większość tak. A zrobili z niego jakiegoś, robią z niego od lat już takiego jakiegoś głupca. A tak naprawdę to on pomaga, te jego produkty pomagają. No ale nie ten temat, jak zawsze trochę odchodzę, ale no myślę, że to dobre. Kolejny temat już trzeci.
No, teoretycznie trzeci. Jakbyśmy zliczyli wszystko, co mówiłem, to pewnie już więcej, ale no, lećmy. Artykuł z 24 kwietnia odnośnie Austrii. Pisanie komentarzy w sieci tylko z dowodem osobistym. Austria chce wprowadzić nowe przepisy. Pewnie jesteście zaskoczeni. Szybko wytłumaczę, o co chodzi, jak wam przed tym, jak dokładnie wytłumaczę. Chodzi o to, że jakbyście chcieli jakiś, załóżmy, chcecie napisać jakiś komentarz, no nie możecie. Musicie podać swoje pełne imię, nazwisko, dowód osobisty, wtedy możecie. No tak to w Austrii chcą zrobić, że opcję komentowania tylko dla tych, których da się bliżej namierzyć tak naprawdę. Austria przymierza się do wprowadzenia nowych przepisów, które nałożą obowiązek podania danych osobowych przed umieszczaniem komentarzy w internecie. Jeśli rząd przychyli się do nowego pomysłu, to ustawa wejdzie w życie już od 2020 roku. Warto jednak dodać, że nie będzie to dotyczyło wszystkich serwisów. Także jak coś można się tego w Austrii spodziewać w 2020. Jak widać, nie będzie to dotyczyło wszystkich serwisów, no ale oczywiście wszystko może się zmienić. Z pewnością niejednokrotnie spotkaliście się w internecie z atakami w postaci komentarzy ze strony innych użytkowników sieci, czyli hejt. Austria doszła do wniosku, że ten proceder można ukrócić poprzez wprowadzenie obowiązku podania danych osobowych przed możliwością umieszczania komentarzy. Moim zdaniem to źle, dlatego bo ludzie, jak będą chcieli coś napisać, to się będą po prostu obawiać, dlatego bo jak już podadzą ten dowód, imię, nazwisko, to się będą obawiać, że jak komuś się to nie spodoba, komuś z wyżej postawionych ludzi, to będą mieli problemy. Tak jak niedawno z gościem, który prowadzi ten kanał Bądź na bieżąco. 2 lata był mordowany przez, no może nie dosłownie mordowany, ale strasznie gnębiony, źle traktowany przez prokuratora. No teraz mu się niedawno to trochę uspokoiło, ale no tylko, że z jakąś spółką coś miał tam i że na YouTube'a listy różne takie z rzeczami prawdy, które są niewygodne o Tusku i jeszcze tam jednej osobie nagrał, to go gnębili, miał problemy, nawet był Nawet miał liczne przeszukania, był w aresztach, no straszne problemy. I to się zbliża ku temu, żeby nie było po prostu wolnej wypowiedzi i żeby cię szybciej mogli po prostu zamknąć, żebyś nie mógł tego głosić. To się zbliża coraz bliżej ku temu. Tylko ludzie w to nie chcą wierzyć, albo po prostu myślą, że to dobre. No jak zawsze. Austria planuje wprowadzić nową ustawę już w 2020. Jeśli przepisy wejdą w życie, to internauci chcący umieszczać komentarze na forach będą najpierw musieli podać m.in. własne imię, nazwisko oraz adres zamieszkania. Widzicie, jeszcze adres zamieszkania, żeby ci mogli wjechać od razu na chatę, sprzęt zarekwirować i go najprawdopodobniej nigdy nie oddać. Bo pamiętajcie, jak wam biorą sprzęt, to zazwyczaj tak po 4-3 latach go odzyskacie albo w ogóle nie uzyskacie. Także no tak to wygląda. Jeśli w ogóle macie domofon z kamerą, widzicie, że jest policja, a wiecie, że możliwe, że macie coś na sumieniu, ja wam radzę lepiej nie otwierać, udawać, że was nie ma, bo jest wtedy możliwe, że się odczepią, ale aż tak się na prawie nie znam, żeby wam doradzać, ale z tego co słyszałem, jest to takie w miarę dobre rozwiązanie, które nie przynosi jakichś dużych, jakichś chyba nawet i w ogóle, ale nie jestem pewien jakichś konsekwencji. Ale lećmy do tematu, bo odbiegam. Ale no, tłumaczę wam w sumie wszystko, ale dobra. Dopiero wtedy będą mogli komentować, ale w tym celu nadal będą mogły być używane tak zwane niki. Czyli możesz sobie napisać nick, załóżmy, no jakiś przykładowy, na przykład Jasiu 1234 albo tam X12, jakieś takie wymyślone, ale będziesz musiał temu, załóż portalowi, tam gdzie piszesz, podać wszystkie dane, że jakby ktoś zażądał, no wiecie, żeby po prostu był łatwy dostęp do tych twoich danych, jak odnośnie, żeby zamieszczać te informacje, komentarze, nie informacje. Także tak to będzie wyglądało. Tylko czy te dane by trzeba było władzy podać, czy samemu portalowi? No nie wiadomo, jak coś... Jeszcze nie doszliśmy w tym artykule do tego. Może będą o tym pisali. Dopiero wtedy będą mogli komentować, ale zostaną niki, internauci nie będą musieli podpisywać się własnym imieniem i nazwiskiem.
Ustawa nie będzie jednak dotyczyć wszystkich serwisów internetowych, a jedynie tych większych. Czyli na przykład jak jest jakiś lokalny portal, to na to wychodzi, że tam nie będzie to obowiązywało. Plan zakłada, że będą one musiały mieć co najmniej 100 tysięcy zarejestrowanych użytkowników lub generują roczne przychody na poziomie 500 tysięcy euro lub większe, albo dostają dotacje od rządu w wysokości ponad 50 tysięcy euro. No czyli lokalne serwisy będą w spokoju, ale czy taki na przykład Wykop, jakby był w Austrii, czy jego by to obowiązywało? No raczej tak. Ale nie wiem, jaka jest alternatywa tam dla takiego wykopu w Austrii. Jak ktoś wie, możecie napisać. Także no jest dosyć takie, tak jak miało być z ACTA, że tam coś mówili, że to będzie tylko dla tych stron właśnie, które mają większe dochody, ale to coś później tam, nie wiem do końca jak to wyszło z tym, ale generalnie to wychodzi, że dla wszystkich jest z ACTA. Z tym nie wiadomo, czy się to zmieni, ale to będzie tylko w Austrii, to my się tym nie przejmujmy, jakby to powiedzieć, ale warto o tym wiedzieć, bo możliwe, że to się u nas stanie, a już lepiej wiedzieć, o co chodzi. Pomysł już wywołał dyskusję. Elementami sporu są m.in. sposoby zbierania danych internautów i ich weryfikacja. Ponadto powstaje problem związany z przechowywaniem tych informacji i ich udostępnianiu. Obecnie prowadzone są rozmowy, które mają osiągnąć porozumienie w związku z tymi przepisami. Także no tak to wygląda, moi drodzy. Przechodzimy do kolejnego tematu, już czwartego. Temat czwarty z wykopu, czyli pisany przez użytkowników. Google straciło 70 miliardów dolarów na cenzurowanie YouTube'a. Nowe algorytmy, które mają chronić użytkowników i reklamodawców przed szkodliwymi treściami, powodują spadek zaangażowania widzów. Możemy być pewni, że Google nie cofnie się w swoich poczynaniach, bo nie o pieniądze tutaj chodzi, a o władzę nad milionami dusz. No czyli, jak widzicie, no już od dłuższego czasu jest jednak ta cenzura. Już tak naprawdę w 2017 już tak zaczęło się coś dziać właśnie, że No niektóre treści były blokowane w internecie, niektórzy ludzie byli uciszani, no ale to jest od zawsze, to jest od zawsze, tylko w tym 2017 aż do teraz strasznie się to nasiliło, ale to zawsze było, to było, to po prostu było, raczej nie zniknie, nie wiem, to by musiało być wszystko zmienione, co jest obecnie, żeby nie było tej cenzury, ale zawsze będzie, to by musiało być dosłownie wszystko zmienione. No także, jak widzicie, Google sam chce cenzurować swoje platformy. Kolejny temat, już piąty, ostatni. W zasadzie takie ogłoszenie, może nie temat. Trochę może to przesadziłem, ale taka fajna informacja warta. Ruch StopACTA2 rusza z europejską inicjatywą obywatelską, aby unieważnić dyrektywę ACTA 2, czyli artykuł 15, 17, te dwa głównie. StopACTA2 rusza z europejską inicjatywą obywatelską. Musimy razem zatroszczyć się o wolność internetu i zablokować wdrożenie przepisów dyrektywy ACTA 2 w Europie. Internauci, aktywiści StopACTA2 wraz z przedstawicielami europejskich partii piratów i innymi partnerami wspólnie przeciwko jednemu wrogowi. Jeszcze dodam, że to jest artykuł z Wykopu, czyli też pisany przez użytkowników. 26 marca Parlament Europejski potwierdził nasze obawy. Okazało się bowiem, że nasi szanowni reprezentanci nie wzięli sobie do serca głośnych obaw podnoszonych przez obywateli, dzięki którym przecież europosłowie znaleźli się w Brukseli. Eurodeputowani tym razem stanęli po stronie lobbystów i posłusznie zagłosowali za dyrektywą, która doprowadzi do powstania infrastruktury proaktywnie cenzurującej treści umieszczane w sieci przez użytkowników. Następnym jej skutkiem będzie absolutne zabetonowanie rynku informacji oraz umocnienie pozycji lobbystów. Tajemnicą Poliszynela jest, że przedstawiciele niemieckiego koncernu Axel Springer, czyli m.in. Onet, Onet.pl, wielokrotnie spotykali się osobiście z posłem Axel Voss, ojcem chrzestnym dyrektywy ACTA 2. Szanowne internety, mamy rok na to, aby zebrać 1 000 000 podpisów pod Europejską Inicjatywą Obywatelską. Jeżeli nam się uda, wówczas Komisja Europejska może zająć się opracowaniem dyrektywy, która unieważni uchwaloną niedawno dyrektywę ACTA 2.
Proces rejestracji inicjatywy jest dość złożony, a procedura formalnie dopiero została zainicjowana. Gdy tylko wszystkie formalności zostaną wypełnione, stworzona zostanie specjalna strona internetowa certyfikowana przez Komisję Europejską, za pomocą której będziemy mogli zbierać głosy w całej Europie. Milion wspierających może się wydawać dużą liczbą, lecz pamiętając, że internetowa petycja na change.org w ciągu niespełna 10 miesięcy doczekała się wsparcia ponad 5 milionów użytkowników internetu. Wnioski to jest do zrobienia. Musicie wiedzieć również, że Europejska Inicjatywa Obywatelska była już inicjowana i oczywiście zdarzyły się sytuacje, że kończyła się sukcesem. Do czasu, kiedy przedstawimy adres strony do zbierania głosów pod inicjatywą, bardzo serdecznie zachęcamy do wsparcia naszej petycji na change.org. Dokładnie ten sam postulat. To jest ta sama petycja, co mówiłem ostatnio, że zachęcam do podpisania. Będę też zachęcał i teraz zachęcam, jeśli powstanie ta strona, żebyście po prostu to podpisali, bo to nie będzie pewnie jakaś filozofia, a to jednak może pomóc. Także to była taka informacja końcowa, można powiedzieć, na zakończenie. Jeszcze chciałem przeprosić tak naprawdę, że parę dni nie było filmów, ale nie miałem pomysłów, co nagrać, także też poczekałem, żeby trochę informacji się zebrało. No i nagrałem właśnie to dla Was, jako taka rekompensata. Także dziękuję bardzo za wysłuchanie tego materiału. Wszystkie źródła były na ekranie i będą też w opisie. Także dziękuję za wysłuchanie materiału. Trzymajcie się do następnego odcinka bądź streama. Cześć.